W dniu dzisiejszym w Zespole Szkół nr 8 na ulicy Gminnej w Tomaszowie Mazowieckim został rozegrany kolejny turniej eliminacji powiatowych Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy o Bezpieczeństwie w Ruchu Drogowym. W turnieju tym biorą udział najlepsze drużyny z eliminacji gminnych oraz z terenu miasta, drużyny ze szkół podstawowych oraz ze szkół gimnazjalnych. Celem tego turnieju jest działanie na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego na drogach, szczególnie bezpieczeństwa najmłodszych uczestników ruchu drogowego, czyli dzieci i młodzieży. Drugim celem jest popularyzowanie zasad bezpieczeństwa ruchu drogowego, przepisów oraz udzielania pierwszej pomocy już przez najmłodszych uczestników ruchu drogowego. Jednocześnie popularyzujemy także rower jako środek lokomocji dla wszystkich uczestników. Staramy się o to, aby na terenie miasta oraz na terenie powiatu powstawało jak najwięcej ścieżek rowerowych, po których mogłyby się poruszać całe kolumny, grupy rowerzystów. Trzecie miejsce na pudle już gimnazjum numer 4. Zapraszamy. Drugie miejsce gimnazjum numer 6. I pierwsze miejsce po tych ciężkich eliminacjach zajęło gimnazjum Inowłodza. Finaliści będą reprezentować nasz powiat na szczeblu już wojewódzkim.
Turniej wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym organizowany jest w powiecie od kilku lat. Ma on za zadanie przygotowanie młodzieży i dzieci do bezpiecznego zachowania się na naszych drogach. Zarząd powiatu docenia działania podejmowane w zakresie poprawy bezpieczeństwa i rokrocznie zabezpiecza na ten cel fundusze w budżecie powiatu. Tak było także w roku bieżącym. Myślę, że wiedza zdobyta w turnieju przez dzieci i młodzież będzie przydatna w codziennym zachowaniu się na drogach, a także wpłynie na poprawę bezpieczeństwa w powiecie. Nagrody ufundowane przez starostwo, mam nadzieję, że zadowolą młodzież, czemu dali wyraz tutaj dziś, na dzisiejszym spotkaniu. Podczas turnieju sprawdzana była wiedza z zakresu bezpieczeństwa w ruchu drogowym, a także praktyczna umiejętność jazdy na rowerze na bardzo trudnym torze przeszkód. Myślę, że niektórzy dorośli mieliby także problem, żeby to przejechać, a dzieciaki świetnie sobie radziły. I ci, którzy byli najlepsi, będą reprezentować powiat na szczeblu wojewódzkim.
Szkoły gimnazjalne, kategorie. Siódme miejsce Gimnazjum Ujazdów. Zapraszamy. Szóste miejsce Gimnazjum Żelechiny. Piąte miejsce Gimnazjum Popielawa. Czwarte miejsce Gimnazjum Martewicza. Gimnazjum najlepszym zawodnikiem okazał się Tarka Remigiusz. A nie, to jest gimnazjum.
Mam na imię Remigiusz. Jestem uczniem gimnazjum nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim. Zająłem pierwsze miejsce indywidualne z wszystkich gimnazjów, osób uczestniczących. Muszę przyznać, że test był dosyć trudny, jako jedyny z wielu. Udało mi się osiągnąć największą ilość punktów, czyli 18. Tor przeszkód także był trudny, ale udało mi się przejechać z dwoma błędami. Wcześniej reprezentowałem szkołę podstawową nr 12, osobą zarządzającą Przygotowaniami była pani Golczyk. Zajęliśmy trzecie miejsce w województwie.
Eliminacje powiatowe rozgrywane w dniu dzisiejszym składają się z dwóch etapów. W pierwszym etapie wszyscy uczestnicy ze szkół podstawowych oraz gimnazjalnych rozwiązują testy ze znajomości przepisów ruchu drogowego, zasad udzielania pierwszej pomocy, ze znajomości znaków drogowych oraz z zasad pierwszeństwa na skrzyżowaniach. W drugim etapie wszyscy uczestnicy muszą pokonać sprawnościowy tor przeszkód. Jazda na tym torze polega na tym, aby uzyskać jak najmniej punktów karnych. Każde potrącenie, przesunięcie przeszkody wiąże się z uzyskaniem punktów ujemnych. Najlepsze drużyny z tych eliminacji powiatowych ze szkół podstawowych oraz ze szkół gimnazjalnych będą reprezentowały powiat tomaszowski na następnym szczeblu, czyli w eliminacjach wojewódzkich Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy o Bezpieczeństwie w Ruchu Drogowym. Trzecie miejsce na pudle Szkoła Podstawowa Smardzewice. Drugie miejsce w kategorii szkół podstawowych zajęła Szkoła Podstawowa z Królowej Woli. Zapraszamy. Dobrze, że pusty.
W środku jest pusto.
Pierwsze miejsce w eliminacjach powiatowych Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy o Bezpieczeństwie w Ruchu Drogowym w kategorii szkół podstawowych zajęła Szkoła Podstawowa nr 12. Uczniowie będą reprezentować powiat tomaszowski.
Chciałam powiedzieć, że to są najlepsi uczestnicy powiatowego turnieju ogólnopolskiego ruchu drogowego, najlepsi ze szkoły. Myślę, że jest to bardzo dobra drużyna, bardzo zgrana, to też jest bardzo ważne. Dzieci, które chcą ćwiczyć, które się chcą uczyć i jedyną rzeczą, jaką ja muszę zrobić, to im to umożliwić. Jestem z nich bardzo dumna.
Mam na imię Hubert, chodzę do szkoły podstawowej numer 12, do klasy szóstej.
To są moi koledzy, też się zaraz przedstawią. Jeżdżę na rowerze już teraz na turnieju, byłem trzeci raz i na pewno nasze zwycięstwo zawdzięczamy pani naszej.
Drugie miejsce zajął Malej Adrian, trzecie miejsce ex aequo Guz Łukasz Damian z Gimnazjum Winobłoto. Wszyscy uczestnicy dzisiejszego turnieju otrzymają nagrody. Nagrody te zostały ufundowane m.in. przez Starostwo Powiatowe, przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, Oddział Tomaszowski Polskiego Związku Motorowego oraz hurtownię rowerową Dorota mieszczącą się przy ulicy Głównej. Są to bardzo fajne nagrody, czyli sprzęt turystyczny oraz wyposażenie do rowerów. Elementy oświetleniowe, elementy odblaskowe. Obserwując jazdę na rowerze najmłodszych uczestników ruchu drogowego po tym torze, możemy powiedzieć, że technika jazdy na tym rowerze jest z roku na rok coraz lepsza. Oczywiście nie wszystkim jazda na rowerze na tym torze przychodzi dość łatwo. Uzyskują bardzo dużo ujemnych punktów, ale są tacy uczniowie, którzy ten trudny, ciężki tor przejeżdżają bezbłędnie. Wymaga to no, dużo, dużo czasu, dużo wysiłku i no, należy dużo, dużo ćwiczyć, jeździć na tym rowerze. Ci uczniowie najlepsi podczas rozmowy z nami no, twierdzą, że do tego turnieju, do tej jazdy przygotowują się praktycznie przez cały rok. Czy to na miasteczku stacjonarnym, czy też w szkołach, na halach gimnastycznych oraz na szkolnych boiskach. I to widać podczas poruszania się po tym torze. Są uczestnicy, którzy bezbłędnie pokonują ten tor, są uczestnicy, którzy uzyskują ponad 40 punktów karnych. Szóste miejsce, Szkoła Podstawowa Sadwiecka. Po raz pierwszy szkoła Piąte miejsce, Szkoła Podstawowa Rokiciny. Czwarte miejsce, Szkoła Podstawowa nr 14 z Tomaszowa Mazowieckiego. Też debiutanci, bo dawno nie występowali.
Najlepszym zawodnikiem w kategorii szkół podstawowych okazał się Ziomek Marcin. Za pierwsze miejsce oni mieli jednakową ilość punktów, tylko że Marcin napisał lepiej tekst. O 3 punkty chyba lepiej napisał tekst.
Tak, ale chciałam podziękować przede wszystkim nauczycielom za przygotowanie młodzieży do tych eliminacji, młodzieży za udział. Życzę tym, którzy zwyciężyli, sukcesów na szczeblu wojewódzkim, tym, którym się w tym roku nie udało, żeby w roku przyszłym było lepiej. Dziękuję także pani dyrektor za udostępnienie sali i za pomoc w organizacji tego turnieju, a także Komendzie Powiatowej Policji, która pracowała od podstaw i doprowadziła do szczęśliwego finału. Dziękuję Państwu bardzo i życzę sukcesów dalszych.
Chciałbym podziękować również przedstawicielom starostwa, PZJ-u, nauczycielom za przybycie, za nagrody dość cenne, no i za pomoc nam w organizowaniu tych zawodów.